Witam serdecznie, moim gościem Sebastian Połeć, Mariposa Med-Spa.
Witam.
W wielkim bólu, ale wygrywacie dzisiaj z drużyną Bruk Ogród Nowak. Skąd takie ciężary?
Bardzo, bardzo trudny mecz, mega wyrównany. Mecz się toczył cały czas bramkę, jedną w tam, jedną drużynę dla Bruk Ogród Nowak, jedną dla nas. No, wyrównany skład, jedna, druga drużyna i...
Seba- Sebastian, noga fantastycznie ułożona. Zrobiłeś dzisiaj dwa rzuty przedłużone karne i jeden gol z wolnego, tak?
Tak, tak, zgadza się.
No kurde, podchodziłeś strasznie spokojnie do tego. Czujesz takie wewnętrzne przekonanie, że to musi wejść?
Ufam swojej prawej nodze. Lewej nie, ale prawej tak.
No, no za chwilkę będziemy pytać drugiego gościa, bramkarza, czy mur źle ustawiał, czy jak to wyglądało, czy te strzały były perfekcyjne, ale naprawdę e, wracasz do tych wykonywania, tego wykonywania rzutów przede wszystkim e, tych długich, co w większości mają problemy, a ty sobie fantastycznie z tym radzisz.
No, dzisiaj fajnie wróciło do tego, bo było tak, że miałem kiedyś w Greensach jeszcze jak byłem, no to tak wchodziło.
Pewniaczek byłeś.
Ostatnio się zaciąłem coś, ale dzisiaj jakoś zaprzeczyłem temu i cieszę się z tego.
E, wygrana w boleściach, ale jakże ważna, no bo dzisiaj tak naprawdę tym zwycięstwem e, meldujecie się w walce o pierwszą piątkę. Porażka mogłaby to przekreślić, tym bardziej, że Bruk też niedaleko mieści się od was w tabeli. E, Czy uważasz, że ta pierwsza piątka jest dla was jak najbardziej realna?
Myślę, że jak najbardziej. No, szkoda, bo ostatnie dwa mecze nie było mnie, nie było Sebastiana Leśniaka. Niestety choroba nas wykluczyła i troszkę no, straciliśmy te sześć punktów, dwie przegrane. Szkoda tego, bo tak chcieliśmy na tym podium być, no ale jeszcze walczymy, może się uda.
I na koniec, jakbyś ocenił grę rywali?
Bardzo twarda, ostra i nieustępliwa.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.